Nie znam większych, kurwa, nieudaczników życiowych niż te kurwa stare dziady, które siedzą na TikToku i kurwa komentują wszystko. Dodałam ostatnio TikToka, na którym mówię, że mnie szkoła przebodźcowuje, bo ja tutaj nie narzekałam oczywiście na jakieś materiały, bo jestem w zawodówce i to jest dosłownie powtórka z podstawówki, więc ani słowem nawet nie wspomniałam o tym, że się uczę czy coś. Tylko mówiłam o tym, że mnie nie ma kurwa w domu po dziesięć dwanaście jebanych godzin, bo mieszkam na zadupiu i na dojazd tracę kilka godzin. A w szkole siedzę po kilka godzin i nic z tego nie wynoszę, bo jedyne, co faktycznie jest okej, to przedmioty zawodowe, bo jeśli chodzi o materiały typu, nie wiem, polski matmy i w ogóle to jest podstawówka, więc o tym nigdzie nie wspomniałam ani słowem, kurwa. Ale oczywiście komentarze od starych dziadów, bo to głównie stare, same, same, sa, same stare dziady komentowały mi: no, pójdziesz do pracy, zobaczysz, co to jest życie, to jest dopiero przygotowują cię, wtedy będziesz tego, nie poradzisz sobie. Zamknij, kurwa, łeb! Dosłownie każdy jest kowalem swojego losu, okej? I to, że kurwa tobie się nie udało, bo nic, nie masz żadnych kurwa ambicji, żadnych kurwa planów na siebie i godzisz się kurwa na niższą krajową kurwa robotę na etacie, nie znaczy, że kurwa każdy tak będzie robił. To, że ty wstajesz o czwartej, ogarniasz dom, dzieci, potem idziesz do pracy, wracasz, kurde, i cały dzień masz na nogach zero czasu dla siebie, nie znaczy, że każdy skończy tak samo, okej? Okej. I ja nie mówię, że mam jakiś problem do osób, które robią na etacie, bo to jest kurwa potrzebne, bo gdyby nie oni, to byśmy nie mieli kurwa co jeść, co pić, kurwa, yy, gdzie chodzić na zakupy, w ogóle skąd brać żywność, wszystko, co nie wiadomo. Ale jak kurwa ktoś z góry mi zarzuca, że o matko, ty to sobie w życiu nie poradzisz, do pracy pójdziesz, to cię wywalą od razu. Zamknij kurwa pysk! Po co kurwa takie teksty rzucasz, kurwa? I potem się dziwią, że o Boże, ta młodzież nie ma szacunku do starszych. No kurwa, jak takimi tekstami kurwa wyjeżdżasz od razu z góry, to kurwa czego ty oczekujesz, że kurwa ci będą kłaniać ci się kurwa po pas? What the fuck? Nie kurwa. Ja mam ogromny szacunek do ludzi, do starszych, do, do kogokolwiek, kurwa, do każdego. Ale jeżeli ktoś takimi tekstami wyjeżdża do mnie, no to sorry. No to sorry. Ja już zaczęłam takie komentarze usuwać, bo mi po prostu rozwalało mnie od środka. Tak mnie normalnie trzepało, myślałam, że nie wytrzymam. Usunęłam te komentarze, ale błagam. Dosłownie nikt, kto faktycznie lubi swoją pracę, kto jest szczęśliwym, zadowolonym z życia człowiekiem, nie napisał takich komentarzy, bo są też starsze osoby, które są, no, czy to w wieku po prostu są starsze, mają tam pięćdziesiąt parę lat, czy, czy po prostu są starsze lekko ode mnie, też są po mojej stronie, bo wiedzą, że jeśli się lubi swoją pracę i w ogóle, no to jest okej, jest git i wiedzą, że szkoła jest wykańczająca, bo sami chodzili jeszcze niedawno, albo chodzą dalej. I doskonale rozumieją i sami to piszą, że to my sami jako dorośli, znaczy wy jako dorośli, bo mi